I just wanna feel your love. I just wanna feel your love.
Ja siemano, ja jestem Yoshifan Gaming, a dzisiaj gramy w Cyberpunka 2077. Pewnie znacie tą grę. Także tak, piszcie w komentarzach, zostawiajcie łapki w górę i jak oglądacie ten film, to koniecznie musicie w tej chwili zostawić subskrypcję na tym kanale. A więc tak, zaczynamy. Piszcie w komentarzach, czy odcinek był fajny i zostawiajcie łapki w górę. To zaczynamy. Dobra, uruchamiamy Cyberpunka. Uwaga. Uruchamianie Galaxy. Błagam, tylko nie aktualizacja. Dobra, to my gramy sobie i tak. Gramy na Nomadzie. Tak w ogóle. Dobra. Dobra, teraz czekamy, aż się nam gra uruchomi. Nie chcę synchronizowania przez Google nie zakupiłem. Akurat. No to dobra, czekamy. Teraz o. I dobra, teraz się zacznie. Naprawdę zacznie się. O! Jest! O, zaczęło się. Haha. I teraz ten filmik.
Dzień dobry, Night City.
A więc widzicie!
30 zgonów to wynik wczorajszej loterii ciał.
Teraz! Uwaga, uwaga! Uwaga, uwaga! Teraz, czekajcie, ustawienia, głośność. Czekajcie. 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 Teraz. Dobra, dajmy tak z 45. Dobra. Dobra.
Dobra. Dobra. Teraz ja tutaj tę stronę gry sobie pousuwam. Czekajcie. Czekajcie. Możecie to mogłem cięcie zrobić. Dobra. Teraz widzowie będzie dobra rzecz. Nowa gra. Damy sobie normalny. Teraz. Nomada. Dobra, chłopak, teraz tego. Ja tutaj zrobię sobie z niego normalnego. Dobra. Wszczepy wyłącz. Normalny. O nie, dobra. Dalej. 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 Widzicie to? Potwierdź. Więc tak. Dobra, nagrywa się. I tak, widzicie to? Teraz zaczyna się. Spokojnie w miarę. Widzicie, dobra. Spoko, moduł Bakers.
Moduł
Jak przyjechałem, to...
Moduł. Dobra.
Za...
Czekaj. Ja pominę, żeby nie...
Dobra.
Dobra, dobra. Okej. Wsiadam. Teraz przyjdzie tutaj ten szeryf.
Dobra. Sprawdźmy, czy chodzi.
Pewnie. Pewnie przyjdzie szeryf. Grałem w tą grę już nieraz. Dobra. Dobra. No, odpalaj się.
Całkiem nieźle. Pytanie na jak długo.
Do Night City dojedzie.
No bo, dobra, bo ja chcę dojechać tylko do nic.
Potem się będę martwić, co dalej. Mhm.
Nie usłyszysz za wiele. Antena na tym złomie nie wygląda na za.
O, dobra, o nie.
Co ty nie powiesz?
Co to jest?
Mike, nie wiedziałem, że masz klienta.
Okej.
Przyjechał parę godzin temu. Myślałem, że dał ci znak.
Porozmawiamy sobie. Ty się nie przejmuj.
Nie wiesz, że jak przyjeżdżasz w odwiedziny, to trzeba się pokazać szeryfowi? Wypić z nim kawę i powiedzieć, po co się przyjechało?
Widzicie to?
Nie martw się, nie zostanę na długo.
Czy ja o to pytałem? Nie.
Widzicie to?
Jestem Andrew Jones.
Andrew Jones.
Pewnie o mnie słyszałeś. W czasie ostatniej wojny byłem w oddziałach specjalnych. Stary szogunat, mówi ci to coś?
Niespecjalnie.
Niespecjalnie.
Chyba się nie polubimy.
No. Dobra, to jest do Jackiego u nas.
To nomadzki sprzęt? Mogłem się domyślić.
Dobra.
Naprawię go i znikam, nic tu po mnie.
Dobra, nie mogę tego przewinąć.
To prawda, nic tu po tobie.
Tutaj mamy ulepszenie jakieś. I jeżeli nie wiecie jakiego, no to tak. Ja bym chciał sobie to. Nie mogę, to jest...
Kurewsko nie lubię przywleków.
Ho, ho! Pięknie!
Gdzie ty i twój klan macie obóz?
Nie ma żadnego klanu ani żadnego obozu.
Klanu.
Jestem tutaj sam.
Jakiego klanu?
Kogo próbujesz nabrać? Nomadzi zawsze trzymają się w grupie.
Moja rodzina się rozpadła. Dlatego jadę do Night City.
Czyli jesteś wyrzutkiem nawet wśród swoich.
Dobra, no to jedziemy.
Mam nadzieję, że szybko stąd znikniesz.
To my bardzo jesteśmy gości.
Słyszałem, że ten stan słynie z gościnności.
Dobra.
Cieszę się, że to nie tylko plotki.
Jesteśmy bardzo gościnni.
Dobra, widzowie.
Pod warunkiem, że ktoś umie się zachować.
Dobra.
Potrzebuję skorzystać z radiostacji, a moja antena nawaliła.
Dobra.
Widziałem, że macie tu maszt telekomunikacyjny.
Powiem ci, czego potrzebujesz. Wypierdalać stąd szybko i bez gadania.
O kurcze! Ale brzydko mówię.
Nie chcę widzieć, że się tu kręcisz, jasne?
Dobra.
Mówiłem ci już, nie szukam kłopotów.
Mhm. To nie szukaj i wyjedź stąd jak najszybciej.
Dobra, teraz do anteny. Dobra. Dobra, już tak na szybko.
Teraz musimy wejść na tą wieżę. Dobra, jak widzicie. Jeżeli nie wiecie, to odcinki będą codziennie. Shiftem, ok. Dobra. Nieważne. Teraz te wcisk.
Halo.
Przewijam, przewijam. Czekajcie, te... A, przewinę. Woo! Awesome. Ładnie. Hehe! No i nie żyję. Dobra. Tutaj skaner mam. Wow. Użyj drabiny. Drabina. O. Wsiądź. 7. Nie szanuję. O. Tak.
Na tirach jeździłem.
Siedzimy tam, gdzie
Brum.
Tam jest Night City. Kontrabandę. Także tak, jak będzie się zaczynać, to powiem wam, widzowie. Macie teraz zostawić suba i łapkę w górę w tej chwili. Keep out, czyli F.
Ha, już myślałem, że tutaj
Co ciebie? To zacznijmy od ciebie.
Jestem z Night, a konkretnie z Heywood.
Aha, to jest z tej gry dźwięk.
Nigdy nie byłem w Night City. Niewiele mi. Trzeba wpak... Coś... Ta.
Jakie to jest auto? Turton. Turton.
Ciężkie. To co, jedziemy?
Jedziemy.
Masz dokumenty przewozowe do tego transportu?
Oczywiście, że mam. Fixer nie przekazał ci szczegółów tego zlecenia?
Przekazał. Po prostu chciałem się upewnić.
Słuchaj, mano, w końcu jesteśmy zawodowcami, nie? Słuchaj, na pewno przewoziłeś już kiedyś kontrabandę.
A co?
Haha!
Denerwujesz się?
Teraz się zacznie!
Ja? Skąd?
Uwaga, bo teraz się będzie zaczynać. Także zostawcie w tej chwili suba i łapkę w górę, żeby mi się udało.
Może trochę.
O mamary, o mamary. Ładnie. Matka, która udała ci.
O, widzę przejście graniczne. Co teraz?
Nic. Zeskanują nas i sprawdzą papiery.
Dobra.
Ja będę mówić.
Proszę skierować pojazd do strefy kontrolnej. Proszę pozostać w pojeździe. Kontrola rozpocznie się za chwilę.
Mam złe przeczucia.
Daj papiery przewozowe. Będą potrzebne.
Trzymaj.
Popatrzmy. Oznaczone sygnaturą LOA.
Dobra, przejdziemy kontrolę.
Świetnie.
Co to znaczy?
Lost on arrival. Transport został oznaczony jako taki, który zgubi się, jak tylko przekroczy granicę.
A, czyli oni wiedzą, że jesteśmy przemytnikami?
Zaraz się dowiedzą.
Haha!
Właściciel pojazdu w polu kontroli wzywany do złożenia wyjaśnień.
Chingada madre. Co teraz?
Potrzebujemy jeszcze pieniędzy, żeby celnicy przymknęli oko na podrobione papiery. Masz kredcip z łapówką?
Mam. <laughs> Zapomniałem o nim.
Jasne, zapomniałeś.
Będę trzymał silnik na chodzie. Tak w razie czego.
Tak zrób.
A teraz do pokoju numer 2.
Proszę siadać.
I znowu
Ach tak.
I z wzajemnością.
I nie zapomnij swoich rzeczy.
Jak leżysz?
Uważaj na tę zabawkę.
<laughs> Zabawkę.
Miłego pobytu w Night City.
Jaką? Ha, także tak, widzowie. Teraz idziemy do auta.
Co tam było?
Jakby co to wiecie, no.
Zaraz ci powiem. Znikajmy stąd.
Aha, dobra.
Aha, dobra. No, ja też mam złe przeczucie. Widzowie, zaczyna się. Macie teraz subować ten kanał. Jasne? Widzowie, naprawdę.
No to mów, co tam się stało.
Aha. Uwaga, widzowie, teraz.
Powiedzmy, że po prostu mam złe przeczucia.
No. Często tak masz?
Rzadko.
Ojej, ojo.
Myślisz, że będą kłopoty?
No pewnie.
Jedź, Jackie, po prostu jedź.
Uwaga, widzowie, teraz się zaczyna. Teraz się zaczyna. I macie zostawić w tej chwili suba i łapkę, żeby mi się udało.
Ktoś jedzie w naszą stronę. Wygląda to dobrze.
Uwaga, zaczyna się.
Wiejemy stąd.
Jak wiecie.
Robi się.
Jak wiecie o tym. Ta! Ja! Do jakiej korporacji? Zatrzymaj pojazd! Nie obchodzi mnie to.
Kurwa.
Wiecie, widzowie. Mnie to nie obchodzi, jak wiecie. Także subujcie i lajkujcie w tej chwili. Suby nie lecą! Uuu! Dobra, wow. Dobra, widzicie to. Wow! Ale to było dobre. Patrz go, madre. Widzicie to, widzowie? O kurcze! Nieźle się robi! Widzowie! Subujcie w tej chwili! Teraz... Hehe! Dobra, zgubiliśmy ich.
Zatrzymujemy się!
Dobra, jedziemy.
Narkos uparci są!
Dobra, jedziemy.
I uważaj na siebie! Niewiele brakowało.
Niewiele brakowało.
Zgubiliśmy ich.
No wiecie, widzowie, widzowie.
Kurwa, to nie na moje nerwy.
Jedź dalej, nie możemy się tu zatrzymać.
Ile już to nagrywam? O kurde, ale będzie duży plik.
To miejsce wygląda na opuszczone. Zatrzymamy się. Musimy wyprostować parę rzeczy.
To jest tak w ogóle godzina. Aha, 17.
Ja pierdolę.
Galci! Daga madre! Co to było?
Prawie nas dorwali. Taki kurwa przemyt.
Ja!
Kurwa!
<laughs>
A miało pójść gładko, bez problemów.
Uspokój się, to się...
Dobra.
Jesteś... To co? To skrzynia Arasaki.
Arasaka.
Myślisz, że dasz...
Dobra.
Nie ma.
Dobra.
Nie.
Dobra.
Dobra.
I uwaga!
Dzień dobry, Night City. Przy mikrofonie Stanley.
O nie stanie.
Przed nami kolejny dzień w mieście snów. Kocham Night City, jak kocha się matkę, która oddała cię do bidula.
Która od...
A teraz zaczepia cię na ulicy i pyta, czy masz może papierosa? Każdego dnia przyjeżdża tutaj 100 nowych frajerów. Do końca roku przeżyje połowa.
Dobra.
Dziewczyna.
A więc dobra. Trzymajcie się. Cześć, papa, do następnego odcinka.